Raz, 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 raz. Raz.
Jo, zabrałem. <laughs> To tak, to my nie będziemy zapowiadać, po prostu wszystko wyjdzie w praniu.
Przerywamy już tą nudę, witamy kochani serdecznie, witamy wszystkich tutaj zebranych. Mam nadzieję na miłą i sympatyczną zabawę. Wszystkie skecze i piosenki mają tematy satyryczne, także jedziemy z tym, zaczynamy. A gdzie ja mam ten plecak? Dobra, już chyba, żem wytrzeźwiał. To mogę powiedzieć, miałem pod oddział chyba tam coś ślisko jest, ja nie wiem. Rejony o tej godzinie robili? Dobra, ile tam do niego, tego tam mu powiem coś tam. Panie kapralu.
Co tam, młodzieńcze pięknie wyrzeźbiony z klatą jak szczur czoło?
No i ty taki sam. No, tego, to ja się melduję, że powrót ten, z przepustki.
Jakiej przepustki?
No jednorazowej.
Która to jest godzina, żołnierzu? Ja tu widzę 4 rano.
Przecież ja miałem do 5.
No niech ci będzie. Jak ty wyglądasz? Postawa zasadnicza, żołnierzu.
Ale a co to? Za to zasadnicza się już dawno skończyło.
Przecież ty jesteś narąbany jak autobus, żołnierzu.
Ty żeś tam był w ZC, że się nic nie nauczył. Ja? Ale ja, to co ja? No to nie pomogę, no nie pomogę, no. No nie pomogę, no ja.
Podpór przodem, żołnierzu.
Podpór? Ja cię pokażę jeden gościu podpór, ty. Wczoraj żem wieczorem ćwiczył, patrz, patrz mnie tu dobrze, teraz będzie dobre. Patrz mnie tu, patrz. Żem brał i żem podnosił, brał i podnosił. Ale poczekaj, jeszcze to nie jest koniec. Jeszcze mi nie przerywaj, nie? Będzie tak. To 50 powtórzeń zrobiłem.
Tylko możesz tego nie wytrzymać, bo twoja tężyzna fizyczna widzę... Dobra, i to wszystko robisz na tempo, nie? Patrz mnie tu dobrze. To jest tak, tempo raz, tempo dwa. Tempo raz, tempo dwa. No i widzisz, że żeś się trochę nauczył, nie?
Ładnie ci ktoś narąbał pod beret, żołnierzu. Będzie postępowanie dyscyplinarne.
No to... A tam dyscyplinarne, tam. Po pierwsze to ja mam plecak, ale to nie taki jak ty myślisz tam, człowieku. Zobacz, popatrz mnie to dobrze się. A się zaplątałeś, no wiesz. No i już.
No, to myślę, że jakoś się dogadamy.
Ta, to dawaj beat.
Pomóż mi, karabin złóż mi, twego dowódcy. Satysfakcja. Pomóż mi, karabin złóż mi, twego dowódcy. Satysfakcja. Satysfakcja. Olejem smaruj, nic go nie żałuj, swego dowódcy. Satysfakcja, satysfakcja. Olejem smaruj, by rdzy nie było. Twego dowódcy. Satysfakcja, satysfakcja. Gdy ci się nie chce i broń ci spadła, to podpór przodem. Motywacja, motywacja, motywacja.
I don't want nobody, I don't want nobody, baby, but you. I don't want nobody, I don't want nobody, baby, but you. I don't want nobody, body, body, I don't want nobody, baby, baby, baby,
Dom, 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 dom.
Dyżurny drugiej kompanii szkolnej szeregowy Lech Tłok.
Dowódca drugiej kompanii szkolnej, kapitan Suwadło. Co to jest, że jeszcze na górze jesteście? Co to ma znaczyć, że tam na górze jeszcze? Co to jest? Na śniadanie macie schodzić.
Ale, panie...
No jak co? Nie ma żadnego ale. Na śniadanie, ale już.
Yes, sir, Mr. Captain. Znaczy wróć, tak jest, panie kapitanie.
Co?
I wszyscy. Siedzę na kompanii, już kapitan do mnie dzwoni, mówi, że tam trzeba na dół wojsko to pogonić. Mówię tak, kapitanie, to już czas na śniadanie. Mówię tak, kapitanie, w myślach ryją mi panie. I wszyscy. Słucham się poleceń i wysyłam wojsko na dół. Będę miał dziś luz, to posiedzę se na badu. Mówię tak, on mi na dół, mówię tak, ja na badu. Mówię idźcie już na dół, będę siedział na badu. I wszyscy ostatni raz. I teraz przechodzimy do niespodziewanej tutaj wydarzenia takiego, że mój kolega z drużyny serdeczny był dzisiaj dyżurny, a wiadomo, jakie są jego obowiązki, chciałbym wam coś przekazać. Proszę bardzo.
Jestem dyżurny drugiej kompanii i o 20 już wszyscy wykąpani. Mam pas i beret, plakietkę mocy. Dziś wieczorem już nikt mi nie podskoczy. Wchodzi oficer, składa meldunki. Szpan na max, ja zrobię zbiórki. Kiedy chcę, to myją mi podłogę. Się nie podoba, to kurwa pod przodem.
Dziękujemy serdecznie wspólnie za naszą zabawę. W naszym przedsięwzięciu udział wzięli podoficer dyżurny szeregowy Elef Pakulski, jego pomocnik dyżurny szeregowy El Komandos Sykucki, nasz piękny chórek to szeregowy Elef Monika Opak, szeregowy Elef Anna Misiak i szeregowy Marta Zielińska.
Oh yeah! Oh God, yeah!
Nie możemy także zapomnieć o naszym niezawodnym podkładzie, szeregowy Elef Maciej Łuczyński. I jeszcze ten jeden piany, który dzisiaj występował.
Filipiewicz Dawid przed Państwem druga kompania.
Dziękujemy bardzo, wiem, że macie niedosyt, ale musimy już kończyć.
Drugi pluton, druga kompania. Siemano. Peace.